Szczęść Boże w ten piątkowy wieczór. Dzisiaj opowiadanie o kradzieży, a przecież nikt nie lubi być okradanym. Zapraszam, posłuchajcie. Żył kiedyś bardzo smutny król, który miał niezwykle szczęśliwego służącego. Poddany miał zawsze szeroki uśmiech na twarzy. Sługo, spytał pewnego dnia król, jaka jest tajemnica twojej radości? Nie mam żadnej tajemnicy. Nie mam po prostu powodu, by być smutnym. Jestem szczęśliwy. Mogę ci służyć. Żyję z żoną w domu, który mi przydzielono. Mam żywność i odzież, ale i od czasu do czasu trochę monet z napiwku. Król wezwał najmędrszego ze swych doradców i oznajmił. Chcę poznać tajemnicę szczęścia mego służącego. Nie możesz zrozumieć tajemnicy jego szczęścia. Możesz go jedynie tego szczęścia pozbawić. Jak? Wprowadzając twego sługę w krąg 99. Co to znaczy? Zrób to, co ci powiem. Idąc za wskazówkami doradcy, król przygotował sakiewkę zawierającą 99 złotych monet i dał ją swemu słudze z poleceniem. Ten skarb należy do ciebie. Korzystaj z niego, ale nie mów nikomu, od kogo go dostałeś. Sługa nigdy nie widział tylu pieniędzy i podekscytowany zaczął je przeliczać. 20, 30, 40, 50, 60, 99. Rozczarowany spojrzał na stół w poszukiwaniu brakującej monety. Zostałem okradziony! Zawołał. Zostałem okradziony! Szukał na stole, na ziemi, w sakiewce, wśród ubrań, w kieszeniach pod meblami. Leżące na stole błyszczące monety przypominały mu, że ma ich 99. Tylko 99. 99 złotych monet to dużo pieniędzy, myślał, ale jednej mi brakuje. 99 nie jest liczbą pełną. 100 tak, ale nie 99. Twarz sługi nie przypominała już jego dawnego oblicza. Miał zmarszczone czoło, a rysy twarzy pozbawione łagodności. Kiedy mrużył oczy, jego usta wykrzywiały się w okropnym grymasie, odsłaniając zęby. Obliczył, ile musiałby pracować, by zarobić na setną monetę. Do pracy zmusiłby też swą żonę i dzieci. Może 10-12 lat, ale nie zdobyłby ją. Sługa wszedł w krąg 99. Po krótkim czasie król go zwolnił. Nie chciał mieć sługi, który zawsze był w złym humorze.
Moi kochani, moi drodzy, w ten wieczór, ale także w całym swoim życiu, nie skazujmy siebie na to, żeby dostrzegać jedynie braki. Skupmy się na tym szczęściu, które mamy. Nie wpadajmy w krąg 99, poszukując tego, co tak naprawdę nie jest naszym brakiem. Niczego tobie nie brakuje. Jesteś obdarowany, żeby prowadzić szczęśliwe życie. Niech was błogosławi na ten wieczór Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem.